Hejka wszystkim, witajcie w pierwszym odcinku na kanale Tofikowe Życie. Ta świnka, którą widzicie na ekranie, to jest Tofik. Tofik to świnka gładkowłosa, ma 3 miesiące, a ja mam Tofika prawie miesiąc. Jeżeli to jest pierwszy odcinek, to powiem to, co będę nagrywać. Najczęściej będę tu nagrywać vlogi albo takie coś podobne do vlogów. Czyli na przykład Dzień Tofika, nie wiem, właśnie Dzień życia Tofika, coś takiego. Ale na pewno wpadnie mi więcej pomysłów do głowy, więc właśnie tak, to będzie taki kanał rozrywkowy. Ale to może być kanał informacyjny, na przykład jakieś ciekawostki o świnkach morskich albo coś takiego. No i to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.